You and I, you and I.
Fit Dieta, pudełkowa dieta dla każdego. Zamów teraz.
Justyna Wojciechowska, T V Reklama, obok mnie Krystian Wilczak, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Jesteśmy po twojej walce na M M A Attack pięć. Niestety przegrałeś, ale walka była bardzo wyrównana.
Podobno, podobno. To znaczy, wiesz co, yy, nie, czuję się super, nic mi nie jest, dobrze się czuję.
Jak ty się czujesz teraz obecnie?
Yy, trochę jestem zawiedziony, mam żal największy do siebie, że o, tak za ostrożny byłem, o, może tak. Rok, rok to jednak długo i trochę chciałem siebie rzucić tą rdzę i też trochę <clears throat> po tej pierwszej rundzie trener mi powiedział, że Krystian, wszystko super, zachodź nogę, tylko jak przepuścisz więcej, karaj, zamykaj nogą. No i w drugiej rundzie miałem wrażenie, że to robiłem. Zaważyło to, że ja święcie byłem przekonany, że pierwszą rundę wygrałem, a niestety przegrałem. Trzecią rundę, tak, i trzecią rundę wygrałem tylko.
I poczułeś się zbyt pewnie.
Pierwszą, drugą przegrałem, bo on więcej mnie ustawiał. No i tyle. Ogólnie fajne doświadczenie, jakaś nauka zebrana, yy, zarobione pieniądze, zdrowie super, nic się nie stało. Więc co, no jadę do hotelu, jem śniadanie, wracam do domu i
Jak to jest wrócić po tak długiej przerwie?
kurczę, no właśnie, wiesz co, fajnie, super się czuję, tylko taki niedosyt znów, znów niedosyt.
Czyli musisz się po prostu rozkręcić, musisz wejść to ponownie.
No właśnie tak się teraz zastanawiam, co myślę, mam trzydzieści jeden lat, może to już taki wiek, że już się nie da rozkręcić, może to już wiek na skręcanie się, kurde, nie wiem.
Czyli co, powoli odchodzisz od freak fightów i od walk?
No nie, w sensie, wiesz co, nie, nie chcę od-, odchodzić od sportu, bo to kocham, uwielbiam to robić i nie uważam, żeby ta walka była dla mnie ciężką walką. Yy, po prostu z-, za mało zrobiłem, o, może tak. Nie czuję się jakoś mocno przegrany. Czuję się nieusat-, taki niedosyt mam. Nie, nie mam pełnej satysfakcji, bo przegrałem, bo za mało zrobiłem, ale to też nie jest tak, że, że sobie będę mówił, o, zawalczyłeś, przepraszam za przekleństwa, że oj, ale źle zawalczyłeś i tak dalej, bo myślę, że mądrze zawalczyłem, aż za mądrze, że po prostu nie chciałem i za ostrożny byłem i on wygrał na punkty.
Przejdę teraz do twojego konfliktu z Amadeuszem Ferrarim, który chyba jeszcze nadal jest. I właśnie jakie ty masz obecnie z nim relacje?
Wiesz co? Napisał mi wiadomość, bardzo miło się poczułem, że nieważne jakie mamy relacje, to że wynik, że uważa, że wygrałem. No i ogólnie tak, tak, tak.
A to dzisiaj, tak? Teraz?
No. Poczekaj, żeby...
To miło z jego strony.
Miło, miło, żebym nie był gołosłowny.
Pokażemy.
Ty, no relacja nasza, ale na luzie wygrałeś. Na sto procent wygrałeś.
Może do kamery? Pokażemy?
Pokaż, co ci szkodzi. No to, czyli konflikt zażegnany, można powiedzieć.
To znaczy, wiesz co, nie wiem, czy zażegnany. Ja,
Ale właśnie, czy chciałbyś z nim stoczyć walkę w takim razie?
ja mam, ja mam, yy, ja, ja, wiesz co, jego nie można winić.
Bo chciałeś.
Trochę trzeba winić federację, bo przez nich y, można powiedzieć, że zostałem oszukany, bo oni powinni się trochę poczuć też do tego. A on co winien? On po prostu wykorzystał sytuację. Jak ja bym był kopnięty w jaja i mógłbym przyjść dalej na farcie, to też bym tak zrobił, nie? Więc nie wiem, kogo tu winić. Z jednej strony, teraz mogę powiedzieć, zaraz mi się kończy kontrakt. Ja powinienem się bić na następnej gali, jeszcze na następnej nie dostałem walki, więc wiesz, to jest co płakać nad rozlanym mlekiem. Było, minęło, tak najwidoczniej miało być. Coś może los innego mi przyniesie, wiesz. Może tak się miało to rozejść. Ja uważam, że ta walka wyglądała dobrze. Mogłem zawalczyć lepiej, zawalczyłem mądrze. I też, wiesz, trochę... Mm, <laughs> trochę to głupio zabrzmi, nie? Niektórzy powiedzą, że o, i tak dostałeś, że tutaj, wiesz, wszyscy co się bili dostali pięć razy mniej niż ty. Ale jak dostawałem te większe pieniądze, to miałem coś takiego, że jakby nie było, to idę na życie. A tutaj naprawdę ostrożnie zawalczyłem. Chciałem, żeby...
Jeśli chodzi o Fame, czy ty żałujesz, że nie dostałeś propozycji walki w turnieju? A może dostałeś?
Yy, nie, no ja walczyłem w turnieju, w tym pierwszym.
Ale nie, teraz.
Teraz nie, to za duże chłopy, wiesz, za, duż, za duża waga, za duże chłopy. Myślę, że po prostu nie odnalazłbym się tam. Nie dałbym rady, ja ważę osiemdziesiąt dwa trzy kilo na co dzień, więc to nie było szans.
Jeśli chodzi o walkę Alana Kwiecińskiego kontra Amadeusz Ferrari i jego ojciec, jak byś ocenił tę walkę?
Ogólnie w M M A żadna walka nie jest do wygrania dwóch na jednego. Chyba żeby się bił ktoś, kto, tak jak nie wiem, czy widziałaś w Anglii walka tych dwóch bliźniaków malutkich z tym wielkim strongmanem. Po prostu on tam bu, sierpa uderzył, spłynął, drugi się przykleił do nogi, też dostał i było koniec walki. Ale tak ogólnie w M M A dwóch na jednego nie ma szans. Jeden się na ciebie uwali, co byś nie robiła, ja, jaka byś nie była silna, musisz po prostu znokautować.
A w boksie na przykład taka walka?
No w boksie tak, w boksie jak najbardziej. Nawet w K jeden masz ogromne szanse, ale w M M A nie masz żadnych szans.
A czy,
Ja, ja zrobiłem jeden sparring dwóch na jednego, no nie ma szans.
a czy ty wyszedłbyś właśnie do walki ty kontra Amadeusz Ferrari i jego ojciec? Gdybyś dostał taką propozycję.
Wiesz co ci powiem? Że ja jego ojca na przykład bardziej...
A miałeś spinę z jego ojcem, tutaj przypomnę widzom.
Tak, ja na przykład, ja na przykład jego ojca bardziej nie lubię niż Amadeusza. Bo uważam, że Amadeusz w tym wszystkim jest mniej fałszywy i bardziej szczery niż jego ojciec.
Ja tak uważam przynajmniej, nie? Bo ja na przykład temu człowiekowi nigdy nic złego nie wyrządziłem, nie? Zawsze jak tam dzwonił, czy coś z Amadeuszem, to zawsze rozmawialiśmy, czy z jego mamą. Więc ja uważam osobiście, że yy, bardziej bym był zły, <laughs> złą krew bym miał bardziej do jego ojca jak do jego.
Ale czy wysz- wyszedłeś do takiej walki? Właśnie nie odpowiedziałeś e, na pytanie.
Nie wiem. Jakby dobrze zapłacili.
W boksie.
A w boksie i w K jeden bym wyszedł, tak. W M M A nie miałbym szans. Nie miałbym szans, bo nawet stary dziadek by się do mnie przykleił do nogi i co ja bym z jedną nogą zrobił? Nie ma szans.
Ty miałeś również kiedyś konflikt z Don Kasjo. I właśnie pytanie, czy e, taka waleczka też byłaby okej.
Tak. Ostatnio o tym myślałem. W boksie na Prime z Don Kasjo zawalczyć, to by było, to by był fajny pojedynek, ale ja nie wiem, to chyba trochę wygasło, wiesz? No.
Co masz do niego?
Co ja do niego mam?
Aktualnie.
W ogóle to mało kto wie, ale na Fame trzy, które było w Łodzi, yy, które było w Łodzi, yy, konferencja była w Poznaniu, to ja byłem pierwszą osobą, która w niego wpadła. On wszedł na konferencję, ja w niego wbiegłem w kamery i to była taka postać, no, charyzmatyczna. Ja jeszcze wtedy nie umiałem w tą grę. Ja myślałem naprawdę, że ten chłop po prostu yy, <laughs> chce iść ze mną na wojnę. No i żywiłem do niego dużo złości, a teraz taki chyba bardziej obojętny mi jest. Nawet ten Sasza, to miałem z nim się bić na fejmie, do tej walki nie doszło, ale myślę, że gdzieś tam poniekąd taki zaczepiał mnie, ale tak ze smakiem. Nawet jak miałbym powiedzieć coś na jego temat, no to
A jak, jak byś ocenił jego e, ostatnie walki? On w wywiadzie, w sumie w wywiadach e, mówił, że ostatnio się wypalił trochę, że brakuje mu tego, tego takiego, wiesz, tak, tej chęci do walki.
Kasjusz? Wiesz co, bo no ja się...
I czy ty też tak uważasz? Czy po tym, jak oglądasz te walki, czy właśnie też masz takie same odczucia?
Nie. Ka- Kasjusz nie...
Brakuje tej iskry w walkach, o tak.
Kasjusz nie ma tak, ale po prostu on nic nie zmieniał, a zawodnicy, którzy się z nim biją, zaczęli go rozpracowywać, zaczęli robić więcej niż on i po prostu zaczął przegrywać. On walczy tym samym schematem od samego początku do teraz. I on mówi, on tak uważa, że się wypalił, ale on po prostu nic nie zmienia i każdy go rozpracowuje. Przecież ta jego walka ostatnia z Wrzoskiem to było jeden do jeden, jakbyś wzięła jego pięć walk wstecz. Nic się nie zmieniło, nawet uważam, że jest trochę wolniejszy.
Okej. Okay. Dobra, jeszcze zapytam o walkę Pasternak versus Labryga. Tutaj też bardzo fajna walka. Jak ty byś ocenił właśnie? Na fejmie.
Yy, doświadczenie myślę, że przeważy.
Kto? Jeszcze raz?
Doświadczenie przeważy. Myślę, że Pasternak pokona Labrygę. Pomimo, że Labryga to mój kolega klubowy, chociaż wiesz, jak mądrze zawalczy.
No dobra, to dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dziękuję.
Do następnego.